Obalać, uderzać łokciami. No, co mam powiedzieć? Już to mówię któryś raz, ty jesteś którymś z reporterów, który ma ze mną dzisiaj wywiad. No, zrobił krzywy numer, krzywy, no. To delikatnie mówiąc krzywy, nie będę tutaj używał innych słów, już użyłem na ringu, może nie powinienem tego użyć, ale to pod wpływem emocji. Jakby nie było, przepraszam wszystkich za te słowa, bo to nie fajne słowa, a no zrobił jak zrobił, no co mam powiedzieć, emocje powoli będą opadać. Myślałem, że będzie to walka fajna, czysta, która przyciągnęła naprawdę sporo kibiców. <coughs> Przepraszam, zainteresowanie tą walką było bardzo wielkie. Chcieliśmy dać kibicom jakichś emocji, no ale Marcin dał co dał, no i zafundował skandal, po prostu.
Ale właściwie dlaczego, jak myślisz, dlaczego on to w ogóle zrobił? Bo on normalnie boksował, nie było, czy on po prostu nie wytrzymał presji, bo to było strasznie dziwne, bo normalnie walczyliście, on też zadawał ciosy i nagle no, przedziwnie się zachował.
Wiesz co, myślę, że on po prostu zaczął czuć, że przegra tą walkę. Takie przynajmniej jest moje zdanie i tego zdania będę się trzymał, no bo w pierwszej rundzie dostał już kilka mocnych ciosów, tańczył mi tam już ładnie, widziałem, no i ja wiedziałem, że to się odłoży i w następnych rundach po prostu skumuluję i go skończę, no ale... I myślę, że on też to czuł i po prostu zrobił co zrobił, poszedł sobie na skróty, żeby nie przegrać jakoś przez ciężki knockout, wolał mnie obalić, przegrać przez dyskwalifikację, nie wiem, naprawdę, a tak mi się wydaje.
Ale to co było bardzo ważne, to to, że uspokoiłeś swoich kibiców, bo oni ruszyli od razu pod ring, ale od razu wziąłeś mikrofon, powiedziałeś, żeby tego nie robili, że po prostu no, nie wytrzymał presji, zachował się bardzo źle, ale odciągnąłeś swoich kibiców, tak? A miałeś, no, sprzedałeś mnóstwo biletów.
No tak, odciągnąłem kibiców, bo dlaczego by miało się stać coś złego na tej gali? Przecież walczą tutaj inni zawodnicy, nie tylko ja tutaj walczę. Dlaczego miałoby to się później odbić dla nich, że nie wiem, gala była przerwana lub komuś coś by się stało? Nie wiem, może jacyś kibice mogliby przy tym ucierpieć przypadkowi, więc no zrobiłem, myślę, że wydaje się bardzo dobrze. No i gala idzie dalej, toczy się swoim torem, więc fajnie, no.